Jesteśmy w Ośrodku Edukacji Ekologicznej, który został oddany do użytku dwudziestego ósmego września, natomiast dziewiątego listopada z okazji Święta Narodowego odbyło się uroczyste otwarcie ośrodka. Muzeum realizuje dwie ścieżki tematyczne. Te, y, ścieżkę tematyczną związaną z historią, z historią tych terenów, historią y, y, rodziny Lutosławskich, historią ziemiaństwa łomżyńskiego, natomiast y, druga ścieżka tematyczna to jest przyroda, przyroda Doliny Narwi. Y, przyjmujemy rocznie około dwunastu tysięcy zwiedzających. No i niestety coraz trudniej nam było zagospodarowywać grupy szkolne, które do nas docierają i organizować im zajęcia dydaktyczne, lekcje muzealne w przyzwoitych warunkach. Stąd też idea powołania tej instytucji, no i prawda, polepszenia warunków do przebywania zwiedzających. Inwestycja rzeczywiście została, została zrealizowana dzięki udziałowi środków europejskich, Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego, no i oczywiście z udziałem tak zwanego wkładu własnego, który zabezpieczyło nam Starostwo Powiatowe w Łomży, organ prowadzący Muzeum Przyrody w Drozdowie. W konkursie, do którego aplikowało muzeum, brało udział sześćdziesiąt cztery projekty, z czego sześć otrzymało dofinansowanie, no i muzeum znalazło się w tej szóstce, z czego bardzo, bardzo się cieszymy oczywiście. Ośrodek powstawał w bardzo szybkim tempie. Jest to okres na przestrzeni maja, września. Wiadomo, że takie pierwsze wejście wiąże się też z wdychaniem wyziewów jakichś, prawda, po, ponieważ budynek jeszcze schnie i mając to na względzie chcemy wprowadzić pierwsze grupy wiosną.
Złożyliśmy właśnie niedawno wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Mamy nadzieję, że do końca tego roku będziemy wiedzieli, jakie są jego losy i czy dostaniemy dofinansowanie na właśnie wyposażenie, takie dobre wyposażenie tego ośrodka. Poza lekcjami planujemy organizować tutaj konferencje, seminaria, spotkania branżowe, spotkania środowisk związanych z szeroko rozumianą ochroną przyrody. Także myślę, że, że ośrodek będzie żył.